Jedziesz. Dobra, w końcu będzie, w końcu film z warzenia.
4 litry nalałeś.
Dzisiaj potrójna kooperacja.
Ale dobra.
Browar Meatless, browar Devins i browar tylko Lobster. Jak twój domu?
Tylko lobster.
A domowy?
Lobster, doktor Lobster.
Nie masz domowego?
Nie, nie nazwałem nigdy domowy.
Aha, no to sobie tak naprawdę dwóch lobsterów, jeden Devins i jeden Meatless, trzy osoby, cztery browary.
Tak, zamieszanie jak w trójcy.
Zamieszanie, tak. Dzisiaj ważymy nietypowy styl, imperialny English Porter. Receptura będzie za chwilę, bo nie pamiętam.
Pokazuje mniej niż nalałeś.
No.
Masz wiaderko piątkę.
To jest piątka.
No, a pokazuje mniej.
I to jest Grainfather G40, tak? G40. 40 litrów, grubo. Jest jeszcze G30 i G70 chyba, nie?
I jeszcze jest S 40, S30.
S?
Taka biedniejsza wersja, tańsza. Czy 4?
Jest tańszy, bo jest z plastiku, a nie?
Gdzie tam? 23.
Okej, dobra receptura, nie jest zła. Co tutaj jest? 6,6 kg pilzneńskiego, 3 kg monachijski i lecą karmelki. Special B 200 gram, Crystal 160 200 gram, 200 gramów oczywiście, nie 200 gram. I teraz ciemne, karafa 2 400, karafa 3 250, czekoladowy żytni 200, czekoladowy pszeniczny 270. No jak widać chmiele, typowo angielski chmiel Junga, 30 gramów na goryczkę, ma dać jakoś 30 ibu i East Kent Golding na Flame Out, drożdże Verdant IPA.
A nawet 40 stopni.
Zacieranie w jakiej temperaturze?
67.
67, 70 minut, tak?
Tak.
Ok, jest tu ile zasypu? Ponad 10 kilo, prawie 11 kg, 32 litry wody do zacierania.
Tak, 10.
Zacieranie w 68 stopniach. Do wysładzania chyba 8 litrów wody będzie potrzebne. Celujemy w balling około 21, 22. Zobaczymy, jak pójdzie z wydajnością na tym sprzęcie, bo Damian jeszcze takich mocarzy tutaj nie robił.
Nie, nie było robione.
Czyli spodziewam się niższego ballingu niż zakładamy. Zasyp receptura pokazywała 23, czyli jak będzie 20, to będzie ok.
Jest system do mycia fermentorów albo kegów. Tak jak taki clean in place.
CIP i CIP.
Cip.
I to polega na tym, że tutaj jest zanurzona pompa. Wlewa się tutaj środek czyszczący, sodę, oksy, cokolwiek i ta pompa w zamkniętym obiegu czyści przez 15 minut, co tam chcesz.
Okej.
Zobaczymy, czy sobie poradzi. Zaraz pokażemy fermentor, jak wygląda.
Ale używałeś to już wcześniej.
Raz. Kegi.
A, okej.
3 kegi wyczyściłem sobie, nie musząc wkładać ręki do kega, co jest bardzo ciężkie, zwłaszcza jak ktoś jest...
A, widzicie, no to jest dobry protip. Dobra.
To mam bardzo brudny fermentor. Dużo chmielu, dużo drożdży. Bardzo ładnie pachnie. No ale musimy się tego pozbyć i to umyć. I tutaj będziemy nasz piwko fermentować właśnie w tym bardzo brudnym fermentorze.
No i git. Pięknie. To jest oczywiście typowa łazienka piwowara. Kegi, pralka, złączki. No, ta waga to akurat nie wiem, po co jest, ale uznajmy, że do piwowarstwa. Bardzo ładnie.
Hops.
Cyk.
To sobie wkładamy tako. Tako. 17.
17. No to git chyba, na razie.
Na razie. Na razie, nie? Widzę, że są jakieś takie.
Podejrzewam, że mogło być lepiej, jakby w tym fermentorze było na stałe, powiedzmy, płyn z tym, nie, z oksy, że on by tam pracował. Niż w takiej wersji.
Aha, niż takie, no tylko, że go by trzeba było zalać wtedy całego, bo u góry jest.
No. Tak, trzeba by zalać cały.
A wewnętrzna cebula mi na to nie pozwala. Mam tylko tego oksytyle.
No, trzeba oszczędzać. Drogie rzeczy to są, szczególnie przy rosnącej inflacji.
To nie jest tanie.
Dobra, wysładzanie.
Powolne.
Trwa.
Powolne wysładzanie 20 BLG.
Powolne, powolne, ale... Dobra, będzie ile jest brzeczka? 20 BLG na razie ma.
Teraz jest 20 BLG. 8 litrów do wysładzania mamy wody.
8 litrów do wysładzania, czyli trochę spadnie. Ale chyba jesteśmy na dobrej drodze, bo apka pokazała, że powinniśmy mieć 21.
Ale jeden. Mhm.
No to spoko. Będzie mocarz.
Chyba.
Bardzo gęste, bardzo słodkie, bardzo palone. Wszystko bardzo.
Nie może być bardzo palone.
To na razie jest, ale będziemy rozcieńczyć.
Dobra, to jest myk taki, że zawsze można zmienić nazwę.
Tak.
Nie musi to być imperialny.
Roasted Imperial Stout. Heavy Roasted.
Jak będzie mocno palony, to po prostu nazwiemy to RIS. I nikt się nie skapnie, że tak nie jest.
Zwłaszcza, że są risy, które były bardzo dobre, bez chmielu też.
No, z małą ilością chmielu, które wygrywały konkursy.
Właśnie.
Dobra, warzenie zakończyło się pełnym sukcesem. No i całą naszą warkę imperialnego, w sumie Robust Portera, bo był pomysł, że to ma być English Porter, no ale Robust to jednak jest od razu wersja taka mocniejsza, no to tak nazwaliśmy to imperialny Robust Porter. Oczywiście nie ma takiego stylu, jest to bezstylowiec, no ale podchodzi właśnie jakby pod te ramy, jakby można było tak nazwać. Całą warkę, całą brzeczkę nastawną rozbiliśmy na dwa fermentory, no i do jednego fermentora już po samej fermentacji poleci śliwka. Jeszcze dokładnie nie wiem ile, ale będzie to zwykła suszona śliwka. Coś na kształt, żeby zrobić takie Imperium Prunum. Oczywiście nie jest to porter bałtycki, no ale coś na ten kształt. No a do drugiej połowy warki polecą płatki dębowe. Zobaczymy, jak długo będzie trwała fermentacja. No, planujemy startować fermentację od 18 stopni, potem co jakiś czas podbijać, tak żeby ją zakończyć na około 21 stopniach Celsjusza. Przypomnę, że drożdże Verdant IPA były to początkowo suchary, no ale Damian miał bardzo świeżą gęstwę po jakiejś wcześniejszej, <laughs> najprawdopodobniej New England IPA, i która idealnie się właśnie będzie nadawała do tego piwa, do fermentacji. No ja już mam informację, że fermentacja tak naprawdę ruszyła po 4 godzinach w tych 18 stopniach. No, świeża gęstwa, tak? No i będzie trwała przez jakiś czas. No i potem już na samą cichą oczywiście polecą wymienione dodatki, czyli płatki dębowe oraz śliwka. Dwie oddzielne jakby warki, z tego będą dwa oddzielne piwa, jedna warka. Inne plany co do tego piwa raczej nie. Myślę, że to ma szansę być dobre piwo. Jeżeli chodzi o warkę, no to była to moja warka numer 149, jeżeli liczyć kooperację, tak? Czyli następna warka 150, już raczej samodzielnie, także będzie trzeba coś fajnego wymyślić, jakąś odjechaną, nie wiem, może IPA, albo może jakiś inny odjechany dry stout, nie wiem, no to są, nie, oczywiście żartuję, już sobie tak powoli przymierzałem, co można by zrobić, no to <clears throat> pomysł był taki, żeby zrobić American Barley Wine'a, ale chciałbym jednak mieć do tego jakąś dobrą gęstwę. Także jest plan na coś troszkę słabszego, coś chmielowego, coś ciemnego. No i co to może być? Flagowa Black IPA.
Bo to jest piwo, które lubię robić, które lubię pić, które po prostu mi smakuje. Jest to w top 3 chyba moich ulubionych styli. Także Black IPA 16, karafa dwójka, no i wiecie, troszkę pszenicy i będzie coś z tego dobrego. Warka 150 już niedługo, a tymczasem kończymy tym akcentem. Warka 149, imperialny Robust Porter z dodatkami. Mam nadzieję, że wyjdzie dobrze. Na pewno wyjdzie dobrze, no bo jest fermentowany w browarze Meatless, któremu ostatnimi czasy piwa wychodzą bardzo dobrze. Przykłada się do roboty. Piłem jego wiele New England IPA, które właśnie robił pod test do Lobstera. No i ten lobsterowy Oat Run, który jest chmielony na biotransformację, też wyszedł bardzo dobrze. Wiele warek praktyki, no to musiało to zaprocentować. Dobra, teraz już koniec i do następnej warki. Plan jest uwarzyć 12 piw w tym roku.